Dzień dobry wszystkim. Także już po zasiewach można zająć się innymi tematami. Czas i pora siewnik do kukurydzy wyczyścić i umyć i schować na dobre. Ale zanim tego dokonam, to jeszcze muszę iść utwierdzić się w tym, że nie trzeba będzie odsiewać tej przymrożonej kukurydzy. Także dzisiaj z rana będzie wycieczka na, na te pole, które najgorzej dostało po tyłku przez te przymrozki. I zaraz dostaniemy odpowiedź, jak ta kukurydza wygląda. No na razie z daleka widać, że coś jest zielono, że zaczyna to żyć. Tak fest, na dobre. No tutaj rekordów nie oczekuję pod względem plonów, ale da to nam jakąś tam wykładnię ten rok, jak ta kukurydza się zachowuje w ekstremalnych warunkach. Eee, tak więc już powoli się zbliżamy na to pole, nie będę przedłużał. Pokażę Wam z bliska, jak to wygląda, ale o, już czas i pora na dół saletrę sypać na łąki. Jeszcze teraz jakieś deszczyki mają przyjść, także to troszeczkę by podgoniło te trawy, więc może drugich będzie więcej jak pierwszych, bo warunki są ku temu zajebiste. Dobra, przerzucam kamerkę na drugą stronę i będziemy oglądać. Oto obrazek dla tych, którzy zwątpili w tą kukurydzę. No nie wszystkie, nie jest sto procent roślin, które się podniosło. Tak jak widać tutaj, można powiedzieć fragmentarycznie są przerwy. O, tutaj z tych to już nic nie będzie, to to jest już amen, kaput. Tu nic nawet nie, nie drga. Jest całkowicie dno. Ale tak jak te rośliny, to już one przetrwały. Obsada na pewno będzie mniejsza. Mniejsza zdecydowanie. No, są rządki, że praktycznie można powiedzieć sto procent przetrwało, bo to też przeżyło, no tam, no nie sto dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Ale chyba moim zdaniem tu nie ma co tego ruszać, bo to teraz odsiewać. Aj to raz, że koszta, dwa czas, trzy. E, ziemia już by była wysuszona. Ją zruszyć, to ona by wyschła. No tak fajnie wilgoć ona ma w środku. Ciepełko jest. Zrobić chwasta i niech rośnie. Niektóre to całkiem nie widać, żeby coś im się stało. Odżyły szybciutko. A niektóre rośliny, no, poległy. Będą duże przerwy, będą placki, łaty.
Ale tak jak spojrzeć z perspektywy dalszej, to rządki są wyraźne, widoczne i jest git. Teraz posieć też ryzyko jakieś żurawie, nie żurawie, wrony, nie wrony. To wszystko gorzej będzie atakować. Także ruszyć to może być tak, że to będzie raz odsiewane, później drugi raz, bo ptactwo wybierze i aj to będzie jak będzie. Także moim skromnym zdaniem to trzeba zostawić. No ponad połowa roślin została, no ponad połowa, nie można nawet niezaprzeczalnie. No są miejsca takie, kurde, piaseczki, gdzie to pociągnęło, bo to takimi pasami szło, tak? Jakimś pasem pociągnęło, to wypierniczyło totalnie. Tutaj można byłoby się pokusić między rzędy jeszcze podosiewać coś teges, śmeges, ale ja wiem, czy jest sens w ogóle ruszać. Trudno, jak to mawia klasyk, uj tam, zostaw tak. Poranek dzisiaj zaczynam od takiej fajnej, bardzo lubianej akcji, czyli czyszczenie maszyn po sezonie. No i przyszło na siewnik do kukurydzy. No teraz decyzja padła, że go myjką trochę obmyję, niech on tam nie będzie stał, bo gdzieś tam błotem chlapło, gdzieś tam trochę deszczyk mnie w jednym momencie zastał i tak się trochę przylepiało. To już umyję, niech stoi czysty, ale tradycyjnie sekcję nawozową wyłącznie sprężonym powietrzem, już wstępnie nawóz wybrany. Ehm, jeszcze te klapki pootwierałem, które już ja wiem, że od razu nie ma co zostawiać, trzeba od razu po czyszczeniu je zamykać. Także to zaraz uczynię po wyczyszczeniu. Umyję, pewnie na razie odstawię, bo jakbym go wstawił do garażu, to bym sobie zostawił siewnik zbożowy, a trawy trochę mam do siania po tych lasach. Także na razie pod chmurką postoi do jutra. Miejmy nadzieję, że go tam deszcz nie zastanie, a jak zastanie czystego, to też nic się nie stanie. No dzisiaj dużo nie podziałałem, ale siewniczek umyty, ciągnik umyty. Można wstawiać do garażu, wyschnięty. Czekać może na nowy sezon. Mam nadzieję, że już w tym roku nie będę musiał z niego korzystać, z siewnika. Dobrze by było. <laughs> Ale nie, nie przewiduję, żeby coś było do odsiewania. No i dzisiaj ogólnie tak się troszkę jeszcze poza kulisami troszeczkę dzieje cały czas. No i też troszeczkę trzeba było odpocząć po tych paru dni oporowych. No bo było tak wczoraj, przedwczoraj pociśnięte do późnego wieczora. A jednak to się też odbija. Człowiek nie ze stali też coś odczuje. Także lecę na obrządek. Po obrządku jeszcze coś się tam podziała. Standardowo, szkoda dnia.
I tyle. To działamy dalej. No to jak widzicie, za mną z tyłu skorupa, czyli szykuje się poważna akcja. No dzisiaj taka rozgrzewka, można powiedzieć, bo chcę sprzątnąć troszeczkę tam śmietniska takiego śmieci. Jakieś krzaki, nie krzaki zostały po tym lesie. I ogólnie zostało to, co w ogródku wyrywane, takie jakieś krzaczki dwa lata temu, to, to tam w tym lesie leżały i taka gromadka została, po prostu trzeba to sprzątnąć, wywieźć w inne miejsce. Eee, gdzieś tam mam taki dołeczek, to tam to wyrzucę. Eee, no i będziemy mogli szykować e, teren pod trawę. Plan jest taki, żeby te po wykarczowanym lesie miejsce po mulczerze nalać gnojowicą, doprawić talerzówką, później uczepić do talerzówki siewnik i posiać trawę. Prosty, łatwy i przyjemny, także dzisiaj taka wieczorem jeszcze luźna misja zrobić porządeczek, no bo już trawa zaczyna ładnie odbijać, co wam na początku filmu dzisiaj mówiłem, więc szkoda byłoby to zjeździć do, dojeżdżając do tych kawałków, także trzeba się brać i to posiać i później posypać saletrą wszystko, także ten tydzień ambitny, no i jak zdążę, to już za opryski się wezmę, zacznę brać. Nie ma jeszcze jakiegoś tam e, mocnego zachwaszczenia. Jest e, na jednej działce był, to właśnie od sąsiada zostałem tam tą działkę z tym dramatycznym zachwaszczeniem prysnęliśmy, a nareszcie jest tak w porządku, nie ma jakiegoś tam, nie ma wielkiej presji, więc nie ma też ciśnienia, żeby tutaj to w tym tygodniu pryskać, zwłaszcza że końcówka tygodnia ma być e, taka bardziej deszczowa, przekropna. To też nie okres na opryski. Dobry będzie moment na właśnie ten siew trawy oraz rzucenie saletry na e, pod drugi pokos. Ale zobaczcie tutaj na łąkę. No, zaczyna się ładnie zielenić. Że drugi pokos może, może nadrobić, tak jak mówiłem, że często jest tak, że jak pierwszy słaby, to drugi nadrabia. I oby było też tak w tym sezonie. Tak właśnie wygląda miejsce po mulczowaniu. Powiem wam, że troszeczkę będzie tu pracy, to wszystko doporządzić, bo tych korzeni to od groma i które tam będą sterczyć, to trzeba będzie z grubsza większe pozbierać. Ogólnie to jest tak strasznie mięciutko, że aż nogi się zapadają. Taki puch jest w tej ziemi.
No ale takie mam kawałeczki. No nie wiem, czy to dobra decyzja była od razu trawą siać. No bo widzicie, tu troszeczkę tych korzonków jest. No ale pomalutku się zrobi. No tutaj też nie będę w środku działki jakiegoś tam pola uprawnego zakładał. Nie wiem co, arbuzy tu bym posadził, czy co innego. Bez przesady się powoli zwalczy. A tutaj też mamy tą działkę kukurydzy, na której byliśmy rano. Z ciekawości na dołku, jak to wygląda. Czy coś jest, czy nie ma. Bo ja tylko z brzega patrzyłem. No i tak to powiem, że jest. Jest, ewidentnie jest. Może tu troszeczkę mniejsza, ale jest. Rzadko, to rzadko. Ale rządki widać. Na wylot, o, tam już chwasty dają czadu, także trzeba będzie tu powoli wjeżdżać z opryskiem. No wymroziło, wymroziło, tu obsady jest mało. Miejsca są takie, takie placki. Tak jak tutaj, tam na góreczce już jest ok, no bo ten mróz to jak szedł, to szedł pasami. O, tam już się drze. Niezadowolona, że na jej teren wlazłem. Ptaszysko jedno. No ale tak, no jak mówię, to pasami wszystko szło. I są takie miejsca, gdzie mocniej dostała, a są takie miejsca, gdzie słabiej. No ale tutaj o, jeszcze takiej biedy nie ma, żeby to odsiewać moim zdaniem. Nie ma co ruszać. Kto dwa razy sieje, ten ani razu nie sprząta, także co jest, to będzie. Niech jedna będzie słabsza. Nie wszędzie muszą być rekordy. Na wszystkich działkach. Tyle wam powiem. Także dobra. Biorę się, wywiozę te przydasie i już będzie można tutaj wjeżdżać z e, uprawką i coś powoli tworzyć. Ogólnie od razu skorupa uczepiona, bo jutro też z Betlejemki obornik chcę wybrać. Także już na jutro rano zestaw będzie szczepiony, gotowy. Tylko wsiadać i robić, że tak to powiem. Radyjko wyłączmy. Powietrze zeszło, trochę hamulce trzymają. Słychać <laughs> pisk. Bo tu mi pękł przewód i wstawiłem złączkę i cholera na tej złączce puszcza. No ale dobra, za chwilę nabije ciśnienie i będzie po problemie.
I tak to dzień zleciał na byle czym, ale też takie byle co trzeba porobić było. Takie dni też są potrzebne. Nie każdy musi być oporowy. Zresztą wystarczy mi już w tym tygodniu oporu. Teraz sobie na spokojnie. Jutro z Betlejemki obornik wybrać. Jeszcze mam w przedszkolu dzień taty i mamy. To też trzeba być. I jak starczy czasu, to jeszcze tutaj gnojowice przywiozę na te właśnie działeczki. Mam dwie. Także dwie beczki trzeba będzie przywieźć. I można będzie szębiarę odczepić i uczepić e, ten e, talerzówę do dużej waltry, pouprawiać talerzówą i na koniec spiąć siewnik. Mam nadzieję, że tych, tych korzeni nie będzie za dużo i jakoś to się uporam z tym problemem. Tak patrzę, że już się późno zrobiło, jest po dziewiętnastej, więc nie zdążę tego monologa tumskiego dograć, ale myślę, że już jutro wrócimy do tych monologów, będzie wszystko na spokojnie. Wrócimy po prostu do rzeczywistości i do normalności. Także mam nadzieję, że ostatni wieczór po obrządku taki oporowy i później już będzie normalnie. Także zbliżam się do miejsca wyładunku. Dzięki za uwagę, za obejrzenie. I co, widzimy się jutro. Jutro kolejny dzień prac. I coś tam dalej do przodu popchniemy tą robotę. Mówię, już mnie też troszeczkę na głowie zaczyna siedzieć. Muszę coś tu podziałać z tymi jałówkami. Także na czerwiec będą prace raczej z tym związane, przeplatane jakimiś tam drobniejszymi pracami polowymi. Także jeszcze raz dzięki za uwagę i do zobaczenia jutro.